Witam, ja jestem Wlocz i widzimy się w kolejnym odcinku z naszego potężnego Battle Royala chińskiego. Natomiast zauważyłem, że to nie ma znaczenia, co tu wybierzemy, bo i do tego, i do tego daje nam to dostęp. Tak samo tutaj. Tak samo tutaj. No to, to, to już w ogóle nie przeszkadza, ale no. Tu dostajemy dwie, po prostu dwa oddziały milicji, a tu bonus do broni. Ale wydaje mi się, że zainwestujemy w milicję, bo to jednak... A nie? I tak mamy, zobaczcie, ładny miszmasz. Więc co wywalimy? Co to jest czołg? To widzę, że i tak pewnie nam zniknie potem. To jest jakieś... Na tą wojnę tylko. Albo w ogóle, że nie można tego usunąć. Że zmienić to wtedy usunę. To jest co? Zaraz, czy to możemy zostawić, bo jest łatwiej bronić, albo przenieść do... A, tu przenieść stolicę. Okej, przenieśmy. To daje jeden stabilności, a jeden stabilności teraz się dużo nie zmieni. O, patrzcie, mamy miasto. Mamy jakieś miasto z obrazkami. O, proszę. To jest wszystkie... Myślałem, że to gif, ale tu coś się chyba po prostu śwituje. Wow. Ty dołączyłeś do frakcji chińskiej, nie, ja to w sensie Qingów. O, mamy ładnych własnych, własnych ziomków. Federaliści teraz są tutaj, lider federalistów. To na to Yunnan. Sojusz z federalistami. Shandong się podporządkował. O ja pierdziu.
Będzie trudno. Ale nie niemożliwe. Hello, dosyć. Patrzcie, tu do portu nasz przypłynął. Masz lepszą dywizję. Um, nie, ale ty masz masy. O kurde, prawdziwa broń, a nie chińskie maczety.
准备，
Powiem więcej, ty idziesz tu, ty idziesz tu.
准备完毕，长官。
Ale zlagowało, coś się stało. Ostatnio strasznie często laguje. No, w międzyczasie, pamiętając o lagach, przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Eee, ponieważ, no, jak wiem, czytam ostatnio komentarze. Dużo ich nie ma, ale zawsze te kilka fajnych jest. Eee, natomiast w cywiliach trzeba to ratować. Natomiast bardzo mi się podoba e, niektóre pomysły po prostu w komentarzach. Niektóre pomysły. Lecisz tam. E, my produkujmy co... Okej. dziesięć dywizji takich powinno załatwić sprawę. A właśnie. Mamy tak. Um, pierwsze wezwiemy naszych polityków z T R Komunę. Po drugie, mobilizujemy dodatkowe dwie brygady milicji z tej okolicy. Po trzecie, skorujemy ten teren. Widzicie, teraz mamy tutaj Colony State, a zaraz będziemy mieli... No, tam okolice. A! Nic nie pomyślałem.
有何指示？
O! Sichuan się chyba rozpada. A, bo Sichuan też za, zabrał sobie część tych, tych prowincji w ogóle. On był mniejszy przedtem. Się wydaje. Może nie? Nie, chyba nie jednak. Ej, jakie, jakie, jakie wy macie drzewko teraz? Ej. Tego to ja nie kojarzyłem. Kto u was rządzi? Ty. Ja czekam, aż oni w to pójdą. Ostatnio w to poszli, jak dobrze pamiętam. O mój Boże, mam pauzę i się dziwię, czemu nie. Welcome to home, Cameron. Wrócili, wrócili w końcu. pięćset karabinów przynieśli jeden socjaliberalizm i dwustu ludzi, no okej. Chinami. Co ogranicza nam manpower? Nic. Haha! Chciałem sobie przeczytać o głodzie, który wybuchł w, w Sichuanie. Okej. Um. Sichuan masz przewalone. Dobra, a teraz wracając do naszych wydarzeń. Mamy przewalone. Powiedzcie, że nie macie floty. Dobrze, nie.
有何指示？命令。准备移动。准备。出发。
No dobra, ty leć tutaj.
出发。
O, super. Dwie brygady się przydadzą jak lepiej.
准备移动。是的，长官。
O, fajnie.
Aj, to się koruje, to się będzie długo korować pewnie, a my potrzebujemy jeszcze... A. Jeśli wszędzie jest e, taki sam e, problem z tym a, a, reformą armii, to tak, że jest sto pięćdziesiąt, potem spada do stu pięćdziesięciu, potem znowu sto i do stu pięćdziesięciu. No ale tak jest.
来吧，开始行动。
Ej, mogę już wystawiać dywizję? Tak. Specjalnie tu wystawimy. Będziemy robić ofensywkę.
命令，准备移动。
Oni się tego nie spodziewają.
列阵。
Nam to pomoże i to bardzo.
命令，
Weź tutaj idź jednak.
准备。
Jak ty zajmiesz to, lecisz na Nanjing. Nie, zajęli zanim dopłynęliśmy. Trudno. O, a.
出发。
Tak zrobisz, więc powinno starczyć czasowo.
集合。
Coś wybuchło? Byle nas nie zaatakowali te ziomki. Ja nie wiem, kiedy oni nas atakują, czy to mają, czy z czego, ale ważne jest, żeby nas szybko nie zaatakowali, bo w tym momencie mamy takie dość duże problemy.
有何指示？是的，长官。
O, jeszcze was dostaliśmy z jakiegoś eventu. Proszę, dwadzieścia cztery dywizje już mamy. Ile wy macie? Powiedzcie, że mało jakoś. Mamy więcej. Jeszcze raz chyba.
准备移动。准备完毕，长官。准备完毕，长官。准备。
Dajesz tak.
准备。
Musi się udać.
有何指示？准备完毕，长官。
Nie, ty lecisz tu.
出发。
A ty lecisz tu.
准备移动。保持距离。
Stój.
准备。
Ty mu pomóż. Pomóż tutaj. Ej, mamy opcję to szybko wygrać, naprawdę.
有何指示？
Nie wierzę w to.
后撤。是的，长官。
O, dobra, szybko forsujemy tą rzekę.
隐蔽。有指示。准备移动。
No, nie jest najweselej, ale nie jest też najgorzej.
命令。准备完毕，长官。
O! Nie no, wysyłamy jak najwięcej tego wsparcia. Tak, no świeżych rekrutów wysyłamy na pola, zamiast do walki. Cywilna fabryczka poza mapą się przyda.
准备移动。命令。开始行动。
Dobra, dobra, ładnie idzie.
让他们尝尝厉害。
Ta już jedna. Tutaj jedna, a tutaj trzy niby. Dobra, nasza ofensywa idzie na razie pomyślnie. No może czwórkę. Nawet propagandy chyba nie zdążę zrobić. Więc tam było, że pokój jakiś podpisano, zaraz zobaczymy. Nie no, coś musiało tam być. Dobra. A jak trzeba, zaraz będzie wojna domowa w Rosji.
继续前进。准备。
Ej, no ty weź, pomóż się, nie wygłupiaj.
让他们尝尝厉害。
Właśnie, Gering siedzi jeszcze na rowerku? Siedzi. Nie spod całego ryja nie rozwalił. Uff, dodatkowe fabryczki. Walić to. To. To jest najważniejsze. Czemu my kupujemy cokolwiek? A, taka bieda pewnie była. Czemu my nie mamy żadnych surowców? Dobra, tu mamy. Ej, mało chińskie piosenki. Dajcie jakieś chińskie.
Chińska? O. To wygląda na chińską. O, w Argentynie dali jakiegoś gościa śmiesznego, to gratuluję wam i tyle w sumie. A ty, ziomek, pójdziesz... Ty pójdziesz tak i tu. Po prostu tak. Wy, ziomy, pójdziecie tutaj. No bo dobra. O nie, nie są połączone. Myślałem, że te prowincje są połączone, ta stoi i tutaj byśmy naokoło tego jeziora zaatakowali. Chang, czy ty jesteś... Trzy rewo... O, trzy zasady. Pre-people principles. Principles? Nie pamiętam. E, ale to są trzy zasady ludowe, a one są mega ważne. To jest to, co Sun powiedział. A ogólnie można Song mieć. Ona jest zarąbista, ale my pójdziemy w tego, bo to daje radykalny socjalizm, totalizm, a socjaldemokracja jest fajna. Jeden i drugi to jest pierwszolevelowy, co nie? Generał. Nie są jacyś mega uzdolnieni. Ogólnie wielu tu widział w synach Changa następców. Albo w żonie Suna właśnie. Doktora Suna. A damy jego. I powinien być teraz gdzieś tam nowy taki generałek. O właśnie. O właśnie, to jest kolejna rzecz. Dodali, kiedy się kto urodził i jego historię. Nie sprawdzałem jeszcze Polski, ale ja się nie dziwię, że on nie tyle to robi, jak to wyszło. Co się stało?
Poważnego. Ale nie wiem co. Wojna się nie zaczęła. Się zaczęła już i oni stoją po prostu. Zaczęła się i stoją sobie. Super. Serio? Gruzja na start dołączyła? Weź Don Kuban, zaatakuj tego. Wy jesteście niezależni czy podlegli komuś? Okej, a wy? Uuu. Ej, serio, następny chyba będzie albo Queen, albo... Kurde, tyle opcji teraz jest. Pro... Proszę państwa, tyle opcji, nie wiem co zdecydować się. A.
准备完毕，长官。准备完毕，长官。出发！我们上！
Polska upadła O N R-owi, nacjonalizmowi. Elo Dmowski. <laughs> Yeah. O, Mongolia ma jakieś rewolucje. O, gdzie jest Han? Miałem wam go pokazać. Znaczy, a, to jest ten autorytarna demokracja. Tego można obalić i wsadzić na tron Dalaj Lamy, z tego co wiem. Tego naszego. <laughs> On jest dzieciakiem jeszcze. Mabufong jest świetny. Szanuję go. Patrzcie, jaki potężny ma. A tutaj na razie mamy tego samego zioma. No. Im tam potem może taka wojna domowa strzelić, że sam nie ogarniam.
立正！准备移动。
Weź tu podjedź. Wy jak skończyliście, idziecie tutaj.
命令。
Teraz to, żeby zrobić, potrzebuję tego i tego. To, żeby zrobić, potrzebuję tego i tego. I to potrzebuję. Ale teraz walczę przeciwko temu, to potrzebuję tego. Chyba dobrze to rozumiem. Chyba.
来吧，开始行动。
I see you.
我们上！
O nie, Qingi robią pajacy. A właśnie, zwróćcie uwagę też na mundury, bo w poprzednim odcinku nie mówiłem. I na to, jak elegancko znikają w teksturach, ale naprawdę postarali się chłopaki, zobaczcie. To jest teraz frakcja pro-Qingowa. Oni mają w ogóle inne mundury, tych startowych nie pokazałem. Oni mają chyba niemieckie hełmy, jak dobrze pamiętam. Zależy z kim trzymasz, takie masz mundury.
准备完毕，长官。
Dobra, wszyscy lecicie naokoło tych okrążyć.
出发！
No jakoś tak zrobicie. Eee, d, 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 d. Zgadajmy się z nim.
命令。是的，长官。集合！
O, zaczęło się. Czekam teraz, aż Gruzja upadnie, albo wręcz przeciwnie. Co? Arystokratyczna Mongolia, dobrze ja widziałem? Trzeba zniszczyć tych arystokratów. Czy Finlandia ruszyła na wojnę? <laughs> Pamiętacie serię nacjonalistyczną Finlandią? Pamiętacie? By the way, już się odbugowało wiele rzeczy u mnie. Ale tam to jej serii nie dokończymy już, no. Kolejny patch, ale... O, Finowie, Finowie. Atakujcie ruskich. A wy wspomagacie. O Boże, idą w monarchię. Idą w monarchię. Atakujcie.
出发！列阵。准备完毕，长官。
Weź tu podejdź tą jedną dywizję.
准 备移动。继续攻击。停下。
O, jakoś tak zrobimy.
A właśnie, bo... A, ty masz gwarancję Kinga tego. Że jesteś no papetem. Szybko trzeba wybić Qingów i wszystko.
有何指示？是的，长官。注意，
Jak w ogóle idzie ta wojna nam? Eee, nie idzie tak źle.
准备移动，出发！集合，准备，
Dobrze, dobrze. Lecimy.
准备移动，
Tu przebicie potężne.
开始行动。
Tu drugie takie samo.
我们上。有指示。
Dobra, to przeatakuj jego, bo on ci chce wejść na plecy. E, ważne jest tych punktów w ogóle nie przepalać, teraz nic w slotach nie zmieniać, jak najszybciej się pozbyć minusów. Bo jednak minus pięćdziesiąt procent ataku i obrony jest dość wkurzające. Co prawda inni są na tak, tak samo beznadziejnym poziomie jak my. Widzę, że mnie bardzo striggerowali już, bo to i to robili zamiast tych badań kochanych naszych. Koty kochane, szanujmy się. No, pomału zbliża się ten odcinek do końca. Zobaczymy, czy jeszcze nam się uda spisować tego łachudrę w tym odcinku.
出发！继续攻击！
Co tu się dzieje? Tu mają jakąś wojnę domową i tu mają wojnę domową. Tu jest wojna domowa. Takie to są tereny, że nie do wejścia, to zwykle jest buntownicy wojny domowej. Zobaczmy po duchach. Armia w chaosie, uchodźcy z Sichuanu. Wpływy te niemieckie, rozwalona ekonomia. Głód. Skutki wojny. Porządny taki widzę, wielki głód. I ten skutki wojny domowej.
To skutki jakiejś anti-Fengtian Court. A, dobrze, dobrze. Anhui. <laughs> Anhui D V Divide. Tu częściowo są Hanowie, częściowo Hunowie. Mongoły. Okay, bo to było pięć... Te kolorki oznaczają... Pięć kolorów jest. Flaga ma cztery i piąty to jest ten żółty. To tak, Mandżurowie, Hanowie, Hunowie, Mongoły, Mongoły, Hunowie, zaraz, jak to było? Mandżurowie, Hanowie, Tybetańczycy, yy, Mongołowie, czyli chyba Hunowie i piąty, nie pamiętam piąty pewnie w tym momencie, żeby mi podpowiedzieć. A niestety. A jakoś to było. Pięć było tych ludów.
准备。
Dobra, myślę, że tym odcinkiem w tym momencie pożegnamy się, kończyć ten odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Przypominam o łapce w górze, lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Do następnego. Hejo!